Ta inwestycja, mimo iż są trudne czasy, czasy covidowe, idzie zgodnie z planem i tu chciałem podziękować bardzo mocno całemu zarządowi, wszystkim pracownikom zaangażowanym. To jest bardzo ważne, bo w procesie planowania, jeżeli planuje się inwestycje za kwotę około miliarda trzysta, to musi być okres, ok, precyzyjny czas oddania tej inwestycji. Każda zwłoka tej inwestycji to są zupełnie inne parametry finansowe w tym momencie. Już trwa proces rozmowy z klientami, ale nie tylko, trwa już nabór pracowników, ponieważ wcześniej ci pracownicy muszą być do właśnie tej instalacji przeszkoleni. Po oddaniu tych instalacji moc produkcyjna wzrośnie o pięćdziesiąt procent. Teraz wytwarzamy nawozów azotowych ponad dziewięćset tysięcy ton. Po oddaniu tej inwestycji tych nawozów będziemy wytwarzać około półtora miliona ton, więc jest to bardzo duży poziom wzrostu. Jeżeli mówimy o EBITDA, ona wzrośnie około ćwierć miliarda złotych, więc jest to bardzo duża inwestycja, która, to co podkreślam, zdecydowanie pozwoli jeszcze lepiej funkcjonować tu w firmie we Włocławku, pozwoli ją rozwijać, ale szanowni Państwo, to nie wszystkie inwestycje, które realizujemy. Te inwestycje, które zapowiedzieliśmy, rozwój petrochemii, są bardzo ważnymi inwestycjami. Proszę Państwa, za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat poziom ropy, który jest przerabiany na paliwa, on zdecydowanie będzie musiał być przerabiany bardziej w obszarze petrochemicznym, ponieważ będą wchodzić nowe paliwa, nowe technologie. W związku z tym my musimy bardzo mocno pracować, by budować następne swoje nogi naszej działalności. Między innymi taką nogą jest właśnie rozwój przemysłu petrochemicznego. Te nawozy, które tu budujemy, które są już zaawansowane w trzydziestu dwóch procentach, są właśnie takim rozwojem łańcucha w zakresie petrochemii. Również, proszę Państwa, trwają plany, przygotowanie do potężnej inwestycji w Płocku, jakim jest budowa olefin. Budowa olefin też ma bardzo duży wpływ tu na Anwil Włocławek, z racji tego, że tu również produkujemy polichlorek winilu. Produkujemy go około trzystu czterdziestu tysięcy ton. Po uruchomieniu olefin zwiększymy do czterystu dwudziestu tysięcy ton produkcję również polichlorku, który ma coraz większe tak naprawdę zastosowanie. Z tego miejsca chciałem Państwu powiedzieć, że w tych ciężkich czasach inwestycje w P K N Orlen idą zgodnie z planem. To nie jest tylko jeden plac budowy. Mamy bardzo duży plac budowy w Płocku. Tam bardzo mocno rozwijamy właśnie petrochemię, też bardzo mocno rozwijamy rafinerię, by ją jak najbardziej jeszcze optymalizować w tym zakresie, ale tak samo na terenie Orlen Południa w Trzebini trwają inwestycje Te inwestycje też idą, proszę Państwa, zgodnie z planem oraz te inwestycje, które są również związane z detalem czy z energetyką, też realizujemy je, je zgodnie z planem. Proszę Państwa, to co powiedziałem, w tych trudnych czasach to jest wielki wysiłek dotrzymać planu. I to musi być wielka odpowiedzialność zarówno firm, które tu wykonują, jak i wszystkich firm współpracujących. I powiem Państwu, że widzimy tą odpowiedzialność, widzimy tą odpowiedzialność, widzimy pilnowanie tych terminów, widzimy, widzimy solidne przygotowanie do procesu inwestycji i widzimy, że ta inwestycja naprawdę posuwa się wielkim krokiem do przodu. Produkcja nowoczesnych nawozów azotowych jest również naszym bezpieczeństwem. To jest bezpieczeństwo żywnościowe państwa. To są nawozy prośrodowiskowe, nawozy, które, które będą jeszcze stosowane dziesiątki lat w polskim rolnictwie. Rozbudowa tych nawozów zdecydowanie poprawi nasz bilans i tych nawozów oczywiście sprowadzamy do Polski około miliona ton. W związku z tym zwiększenie poziomu produkcji do pół miliona ton zdecydowanie poprawi naszą kondycję, ale i też zablokuje import do Polski w tym zakresie. Jesteśmy na pewno bardziej konkurencyjni, kwestia położenia, kwestia odległości, to zapewnia nam konkurencję i to jest również ważne w procesie zapinania łańcuchów wartości, rafineria i, i petrochemia. Dziękuję bardzo.